No, <clears throat> wychodzi z tego, że szamana chyba słychać, chociaż mogą być jakieś zakłócenia, bo coś internet mocno dzisiaj nierówno z Hondrasek nadaje. Witam Was wszystkich, dobry wieczór. W białym solarnym wietrze, notabene portalowym. Myślę, że nie był aż taki e, ciężki. Och, znowu mój wspaniały skrzypiący stół, no ale postaram się go nie dotykać. Dziś szaman zdobył skrzyczne po raz dwunasty bosakiem. I powiem wam, myślałem, że już jakiś będę mieć lepszy wynik, żeby zmobilizować na przyszły rok wszystkich, którzy yy, będą chodzić ze mną, ale po prostu dwadzieścia cztery minuty jest nie do pobicia. Już chyba ze cztery razy czy pięć byłem i nawet jak mi się wydawało, że szybciej, to nie ma szans, po prostu jakiś to jest zaczarowana, zaczarowane dwadzieścia cztery. No ale to takie tylko konkluzja schodzenia na bosaka, to już nie będę wam o tym opowiadał, chociaż zapraszam, zapraszam. Będzie się to popularyzować tak czy tak. Słuchajcie, wrażenia przy okazji są. Jeśli ktoś potrzebuje otworzyć się głębiej, to polecam właśnie. Niekoniecznie musi przyjeżdżać na Hondraski, ale pochodzić sobie na bosaka właśnie w trudnych warunkach, po, po jakimś lesie nierównym, gdzie jest dużo suchych gałęzi, albo właśnie spróbować, spróbować, yy, niekoniecznie to muszą być takie nie wiadomo jakie wielkie góry, ale, ale po kamieniach, po takim nierównym teresie, terenie. Wrażenia są naprawdę wielkie, wiele rzeczy można zauważyć, a przede wszystkim jest to niesamowita nauka uważności, słuchajcie, żeby tą stopę stawiać w takim miejscu, żeby niekoniecznie za każdym razem mieć jakiś dynamiczny przeskok neuronów w mózgu na skutek bólu spowodowanego naciśnięciem na jakiś czuły punkt jakiegoś kolczastego kamienia lub też innego czegoś, co jest pod nogą. Także to wszystko jest istotne. Dzisiaj tutaj było po opadach, więc jak zwykle dodatkowo się szaman ślizgał.
Ale chodzę ze wspomaganiem kijków, bo gdyby nie te kijki, to w niektórych miejscach to trzeba by na czworakach właśnie w takich, w takie dni jak dzisiaj, kiedy po ulewie jest błoto, które po prostu jest śliskie jak, jak lód niemalże, bo ta ziemia już jest mocno, mocno zimna, yy, wysycha tylko zewnętrzna warstwa, pod spodem cały czas już jest mokro, więc, więc to, co po <clears throat> opadach deszczu robi się na zewnątrz, to jest dużo bardziej śliskie niż wtedy, kiedy, kiedy na przykład jest to lato i, i ziemia nie jest tak mocno nasiąknięta w całej swojej objętości. No ale taki urok właśnie listopada i tego wszystkiego, nie ma co narzekać póki co. Mamy ciepły, w sumie niewielkiej ilości opadów do tej pory, także sprzyja, można powiedzieć, pogoda, żebyśmy mocno jak gdyby nie dołowali w tym takim miesiącu, który no, dołków jest pełen, ale te dołki, można powiedzieć, wcale ludzi nie omijają, tylko że może teraz po podziale światów, jak to kiedyś szaman mówił, który nastąpił, bardziej dotykają tych, którzy właśnie nie, nie spostrzegli tego wszystkiego, że jednak się coś zmienia. No i teraz już nie mają siły, nie mają możliwości, a czasami wydaje im się, że mają siłę i mają możliwości, ale nijak nie mogą zapanować i powstrzymać tego, co im się w pewien sposób na głowę sypie i rzeczy, z którymi wiele lat wcześniej radzili sobie doskonale i nie mieli żadnych problemów, teraz nagle są kompletnie nie do ogarnięcia, a oni niestety nie znają sposobów i nie mają wiedzy na ten temat, że teraz troszeczkę inny czas i żeby to wszystko powstrzymać, ten chaos, który się może właśnie w wielu miejscach, wśród wielu ludzi, wielu istot przejawić, to trzeba by zmodyfikować troszeczkę postępowanie, być może świadomość, no wiele rzeczy trzeba by zmienić. No ale tak to jest, słuchajcie, ten świat musi się w jakiś sposób wyrównać do tego, co już jest, można powiedzieć, zapisane.
na przestrzeni nieodwołalnie. Zobaczymy, co nam ten biały solarny wiatr przyniósł. Dziś konfrontuję moje ambitne zamiary z wolą serca. Wszystkie zmagania tracą swoje znaczenie. Dziś nie dam się nikomu sprowokować. Wiem, jak zakończyć stare spory i jak dojść do porozumienia z partnerem, rodziną, kolegami z pracy, sąsiadami. Dewizą mojego życia staje się czystość zamiarów, prawda i lojalność. To już każdy niech odniesie to do siebie. Ja tylko przypomnę, że jesteśmy w nocy poprzedzającej niebieską planetarną noc, dziesiąty kin fali maga, więc yy, zwracajcie uwagę na sny. <clears throat> Mówiłem o tym wczoraj. Być może niektórym to już wczoraj yy, mieli takie yy, wigilię dzisiejszego dnia. Chciałem to inaczej nazwać, ale jakoś słownictwo zablokowane. Forpocztę, załóżmy. I dzisiaj może być takie mocniejsze powtórzenie, może jeszcze jakieś echa będą jutro, ale to właśnie dzisiaj będzie ten dzień, w którym wiele, można powiedzieć, rzeczywistości, wiele poziomów może wstąpić w snach do naszego życia. Więc dlatego warto to wykorzystać, bo to będzie takie, może, może być spektakularne i znamienite, jeśli chodzi o informacje. Może nie jeśli chodzi o doświadczenie, ale jeśli chodzi o informacje. Więc dlatego przypominam, weźcie, być może ci, którzy mają, nie mają kłopotu z zapamiętywaniem snów, no to niekoniecznie muszą, muszą się czymś wspomagać, ale ci, którzy, którym to umyka, a z reguły yy, zaznaczam, że kiedy chcemy zapamiętać, to często właśnie umyka, więc yy, być może i warto yy, sobie ołówek i kartkę obok na szafce położyć, a może, nie wiem, dyktafon czy cokolwiek, to też jest dobre rozwiązanie, jak macie taką możliwość i nie będzie to nikomu przeszkadzać, albo wam nie będzie przeszkadzać, bo wtedy zostawicie sobie otwarte drzwi, taki portal właśnie do tej przestrzeni i w miarę jak będą się informacje jak gdyby wyjaśniać, będziecie mogli to głębiej zinterpretować. No ale to jest takie doświadczenie, do którego tylko zachęcam, a jak się to będzie przejawiać, no to sami, sami zobaczycie. To jest dość istotny dzień właśnie ze względu na to, że To jest druga już planetarna noc, niebieska noc, kin niebieskiej nocy w tym obiegu tzolkinnowym, ale ze względu na to, że jest on w fali maga właśnie, a to jest dość istotna fala w tym obiegu, mówiąca właśnie o tym, że czy może nie tyle mówiąca, co wprowadzająca informacje dotyczące manifestacji rzeczy, które gdzieś tam kiedyś zaczęliśmy mentalnie, być może też na poziomie fizycznym, być może gdzieś w jakiś inny sposób one zostały zainicjowane. I te sny mogą właśnie w tym pomóc. Zwrócę jeszcze uwagę, że teraz troszeczkę się zmienia ze względu właśnie na warunki na przestrzeni, właśnie otrzymywanie informacji. I ci, którzy będą otwarci mocniej, to zauważą, że nad rzeczami, nad którymi wcześniej trzeba się było dłużej, długo zastanawiać i niekoniecznie one były takie proste, niekoniecznie rozwiązania łatwo przychodziły do głowy. Teraz dla niektórych, można powiedzieć, taki czas zastanawiania się w ogóle może zostać wyeliminowany, bo będą dostawać informacje, można powiedzieć, tak nagle, spontanicznie, albo właśnie mm, gdzieś w okolicy tych naszych sennych działań, tak to nazwijmy, czyli, czyli właśnie w nocy, w czasie snu. Bo wtedy, kiedy mamy do rozwiązania trudne, tak to nazwijmy, problemy, to często nasz ten gadający, ulegający ciągle tym takim trochę wstecznym programom umysł często przeszkadza w odkodowaniu i w, można powiedzieć, w zoptymalizowaniu informacji. I wtedy nasza jaźń bardzo często te informacje przesyła właśnie w trakcie snu, albo sami sobie ją ściągamy w naszych wędrówkach takich sennych, a ten sen jest tylko, można powiedzieć, taką, takim wspomnieniem tego wszystkiego, metaforycznym, często już przez te nasze różne filtry, dlatego nie jest to łatwo odkodować czasami. Potrzeba trochę czasu, no a jak potrzeba czasu, no to również trzeba pamiętać o tym, żeby przez ten czas przechować ten sen w pamięci albo zostawić sobie furtki typu takiego, jak właśnie mówię, żeby to w jakiś sposób zapisać, nagrać, cokolwiek, bo uczulam, że im bardziej chcemy zapamiętać sen, im bardziej on często się wydaje, jak się w nocy obudzimy, bardziej jasny i wydaje się nam, że kompletnie nie jest możliwe, żebyśmy go zapomnieli, to tym, można powiedzieć, łatwiej on potem ulega, właśnie gdzieś ginie w mrokach, a nawet jak go pamiętamy, to w zasadzie <clears throat> trudno nam w niego wejść. Natomiast kiedy sobie coś zapiszemy, to z reguły zapisujemy te informacje, które dają nam takie, można powiedzieć, klucze dostępu do tego, do tego snu. To, co jest takie najistotniejsze, co często potem właśnie, kiedy, kiedy tego nie robimy, umyka i pamiętamy rzeczy, które wydają nam się ważne, ale de facto one już nie dają możliwości wejścia w ten obszar, w tą przestrzeń naszego snu. No i tak się rozgadałem na temat snu. Widzę, że kurczę, na live przybywa słuchaczy. To znaczy, że chyba nie jest to takie złe rozwiązanie te wieczory zimową porą zamiast poranki. No dobra, moi mili. Uczuliłem was na dziesiąty kin. I jeszcze tytułem uzupełnienia. Dziesiąty kin odsłania nieskończone bogactwo, jakim dysponujemy od urodzenia, a o czym najprawdopodobniej nie wiemy. Teraz dowiadujemy się już coraz mocniej o tym.
coraz więcej, no ale może właśnie dlatego, że to też jest, można powiedzieć, taka no, trochę cecha yy, czy dodatkowy program tego jutrzejszego dnia, więc tym bardziej warto z tego yy, skorzystać. No dzięki Arturo za, za ten, za taką laurkę, no ale dobrze, jak, jak się wam miło szamana jeszcze słucha, was nie zanudził, no to mnie również miło jest do was mówić. Dobrze, moi mili, piętnaście minut, nie będę rozpoczynał następnego tematu. Yy, jakaś tam audycja, udało się jej po dwóch dniach na YouTube'a wskoczyć, więc pewno ją wkleję na stronie, ale generalnie to dopiero gdzieś w przyszłym tygodniu to wszystko zaktualizuję, słuchajcie, bo yy, <laughs> bo po prostu tym internetem to nie idzie. Jakieś mają poblokowania na tym L T E i po prostu mimo, że, że prędkość nie najgorsza, no to po prostu yy, mogę nadawać. Ostatnio nawet nie rwie, o dziwo. Yy, natomiast jeśli chodzi o przesyłanie, no to jest kicha kompletna. No to dobra, to żegnam wszystkich, wazeliniarzy też, <laughs> jak sami się przyznają. I trzymajcie się do jutra w takim razie, pewno gdzieś też koło dziesiątej. Zauważam, że jestem wyjątkowo punktualny w tych wieczorkach. Więcej niż dwie czy trzy minuty opóźnienia nie ma, także kurczę, coś się dzieje z szamanem dziwne. Trzymajcie się, dobranoc.